Temat reklamowania, taką i pozyskiwania klientów w branży czystości, na pranie tapicerki i tak dalej. Taką anegdotę z rozmowy z kursantem, którego nie będę tutaj wspominał, ale z rodzinnych stron. Pisze do mnie Adam, słuchaj, jak ty to robisz, że tylu klientów pozyskujesz, że no, dodajesz te zlecenia, kontaktujesz się ze mną, oddajesz te zlecenia dla mnie, a ja poszukuję, kurde, i nie mogę grafika uzupełnić. I okazuje się, że mówię, dobra, spoko, prześledzę twoje działania w sieci, zobaczę, co ty robisz takiego. Przepatrzyłem swoimi narzędziami, swoimi, ale też i narzędziami, które mamy w naszej agencji marketingowej, w której działamy, jeżeli chodzi o reklamę i marketing, tworzenie stron SEO, inne historie, trzeba mieć takie narzędzia. Jak popatrzyłem, to już nawet nie mówię o mapie pozycji, czy to patrząc na wizytówkę, czy mapę pozycji takich fraz kluczowych i tam innych historii, ale też przede wszystkim to, co powinno być absolutnym numerem jeden, czyli reklama, czyli to, jak widać Ciebie jako sponsorowanego w wyszukiwarce Google, którą tak naprawdę ludzie najczęściej używają do szukania, wpisują po prostu daną frazę, wyszukują i zazwyczaj ja też tam na tym się łapię wiele razy, teraz coraz bardziej o tym myślę, że ten, kto będzie pierwszy, ten najszybciej jakby dostanie klika i to połączenie. Oczywiście jest bardzo dużo coraz bardziej świadomych klientów, takich, którzy po prostu patrzą i dzwonią z reklamy bardzo często, jak ja sobie oznaczam zawsze w kajecie telefony, ile było dziennie, jak to wygląda i skąd kto dzwoni, i pytam się klientów, bo to często jest teraz tak w ostatnim czasie, że mówią, że po prostu te opinie też bardzo dużo mówią i to jest słuszne. Natomiast ważne jest to, żeby tam się pokazywać. Teraz na szybko mówiąc, pytam się, mówię, słuchaj, imienia nie powiem, uzgodnijmy, że to będzie Krzysiek. Krzysiek, powiedz mi, chociaż też na K, powiedz mi, ile ty wydajesz na reklamy w Google dziennie? No 20 zł. Ja mówię, słuchaj stary, nie gniewaj się na mnie, wiesz, że jestem bezpośrednią osobą i to nie chodzi o to, żeby kogokolwiek obrażać tutaj i tak dalej, tylko jak zawsze się coś bardziej dosadnie człowiekowi powie, to się wbije ten palec w, gdzie tu jest, w oko, to zacznie się mózgownica trochę ruszać i troszeczkę większe ruchy człowiek nabiera i troszeczkę więcej krwi przez głowę przechodzi. I mówię do niego, słuchaj, 20 zł to podejrzewam, że każdy z usługodawców najzwyczajniej w świecie wydaje i w sponsorowanych reklamach, w tym w widoczności sieci, kto wydaje więcej na reklamę, ten wygrywa. Taka jest prawda. Dlaczego? Tutaj można powiedzieć, że stuknij się w głowę, idioto i tak dalej, zaraz, bo to chociaż mniej ostatnio, ale te różne rzeczy człowieka spotykały od imbecylów umysłowych, tych, którzy tam naprawdę chyba nudzą się, nie mają co robić i tylko udają, że pracują.
I zlecenie raz na rok jakieś zrobią i będą wstawiać, że niby pracują na profilu. Ale chodzi o to, że dlaczego największe firmy na świecie, dlaczego Coca-Cola szczyci się tym, że dwa razy więcej sprzedaje niż Pepsi, robią sobie różne rzeczy, wydają no, takie pieniądze na reklamę, że to się w głowie nie mieści. Jak poczytasz sobie i zgłębisz wiedzę, to to są nieprawdopodobne pieniądze. I tak to jest. I powiem uczciwie, że naprawdę to działa i to trzeba zrozumieć, a jeszcze w dobie dzisiejszych czasów, kiedy mamy sytuację taką, że tych reklam jest mnóstwo i musisz się wyróżnić nie tylko tym, że kręcić filmy, wideo, grafiki, proste grafiki, trudne grafiki, jakieś hooki, nie hooki, sruki, to jeszcze bawić się kasą. Ale najważniejsze w tym wszystkim, że cokolwiek byś nie wstawił, to zawsze musisz za to zapłacić, czyli dalej się to wszystko jakby skłania do pierdolonych pieniędzy. Dlatego po prostu najzwyczajniej w świecie chodzi tu o cash. Mówię, słuchaj, podbij sobie na 200 zł dziennie. Podbij sobie na 200 zł dziennie, zobaczysz, co się będzie działo. Tak? I co się okazuje? Patrzę za 3-4 dni, co się dzieje i okazuje się, że w wynikach wyszukiwania, jadąc, bo jeżdżę na usługi po całym mieście w Białymstoku, patrzę na wizytówkę, patrzę w różnych miejscach, żeby nie było, że tylko siedzę na Dojlidach i tam sobie u siebie to sprawdzam, tylko w różnych miejscach na mapie i okazuje się, że ląduję na pierwszej, drugiej pozycji. To też jest tak, że zaraz ktoś może powiedzieć, że a uruchomiłem, minął dzień, dwa, trzy, tydzień, prawie nic się nie dzieje, albo 3 zlecenia więcej i tak dalej, i tak dalej. Tylko że z drugiej strony trzeba też pamiętać, że algorytmy i reklamy muszą nauczyć się poszukiwać dla ciebie klientów i na to potrzebny po prostu jest też czas. Tak jak w branży czystości w kole Sinnera, jak wiemy, mamy coś takiego oprócz chemii, mechaniki i temperatury, mamy czas. Tak samo w tych tematach bardzo kluczowy jest czas. Dlatego zwróć na to uwagę, potestuj sobie różne rozwiązania i nie bój się inwestować pieniędzy w reklamę. Z drugiej strony można powiedzieć, 200 zł to dużo dziennie, tylko że jeżeli zarabiasz dziennie 1500, 2000, 2500 zł, to pomyśl sobie, jak dzisiaj zwozisz 2000 zł i musisz oddać 200 zł z tego dnia, zostawiając sobie 1800, minus tam jakieś podatki, pierdoły, to już to wiecie, co tam trzeba robić. Jak nie wiecie, to też podpowiem. No to czy te 1800 zł nadal, czy jak oddasz te 200 zł na tą reklamę, to nadal są małe pieniądze? No dla tych, którzy jadą okazjonalnie, zarobią 200 zł, jeszcze na dodatek piorąc przez 5 godzin jakąś małą rogóweczkę, którą się powinno w pół godziny trachnąć, no to będzie to niewyobrażalny wydatek, ale dla osoby, która chce poważnie myśleć o tej branży, no to powiedzcie tak naprawdę, czy to jest okej. Dajcie znać w komentarzach, ile wy wydajecie na reklamę w goglach, na Facebooku i ile inwestujecie w marketing branżowy i żeby po prostu zyskiwać swoich klientów. Czekam. Hej!